Dwunastego kwietnia między godziną 18 a 19 na ulicy Wiśniowej we Włoszczowie przy przejściu dla pieszych do marketu Biedronka zauważono, jak od dłuższego czasu stał radiowóz z włączonymi światłami ostrzegawczymi. Dwaj policjanci przyglądali się fragmentowi jezdni tuż przy krawężniku. Zostali wezwani przez jednego z mieszkańców Włoszczowy, który poprosił mundurowych o zabezpieczenie tego miejsca. Jak się okazało, policjanci zabezpieczali miejsce, w którym powstała w wyniku zapadnięcia się gruntu całkiem okazała dziura. Jej rozmiary to od kilkunastu do kilkudziesięciu centymetrów. Głębokość natomiast przy wstępnych ustaleniach dochodziła do około pół metra. Istniało realne niebezpieczeństwo, iż zapadlisko może się powiększyć, co stwarzałoby prawdziwe niebezpieczeństwo dla uczestników ruchu drogowego, w tym pieszych przechodzących przez to miejsce. Mundurowi, będąc na miejscu, wezwali służby drogowe, które zabezpieczyły tymczasowo zapadlisko tak, aby nie stwarzało zagrożenia. Na pewno należą się brawa za czujność dla osoby zgłaszającej oraz dla policjantów, którzy z pewnością jeszcze nie uczestniczyli w tak nietypowej akcji zabezpieczenia miejsca.